Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie! Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku. Mam takie coś. To się nazywa hydroakumulator. I spróbujemy go założyć do opryskiwacza od Farmtraka, bo mam go już chyba drugi rok. Leży, bo oczywiście za pierwszym razem spuściłem za dużo ciśnienia. No i to nie pykło, nie wyszło. I jeszcze wtedy nie miałem zestawu do nabijania akumulatorów. No i wysłałem go i został nabity, ale tak jak został nabity, to co chwila było coś innego na głowie. Ała, kurde, kurde, spadł mi na nogę. Ale dobra, spokojnie, gumacze są wandaloodporne względnie. No ale boli mnie teraz paluszek. Kiedyś mi spadła felga. Na paluszek to paznokietek się uszkodził. Ale trzeci rok powoli odrasta. A to na szczęście trafiło na górną część stopy. Także będziemy musieli go wyregulować tą oto śrubą, więc musimy się wyposażyć w odpowiedni klucz imbusowy. Co takie maleństwo takie? Czy ja takiego rozmiaru nie mogę znaleźć? Jakie to jest? Takie nie. Takie? O, pasuje. No, także założymy i zobaczymy, czy będzie amortyzacja Lanz w opryskiwaczu Caruelle. Przyczepie szczytki robię. O, pasuje. No coś powinniśmy z tego spasować. No i zobaczymy. Mam już tam przyłącze, miałem już wcześniej zrobione. No i dzisiaj planuję jechać wieczorem. Mam nadzieję, że się uciszy. Zabieg na płatka w rzepaczku. O, on tutaj, ale brzydko. Tam jest brudno strasznie. Trzeba wziąć to wymyć, wyczyścić. Ojejka. A wszystko uwalone. Dobra, idę po ten. Bo tu jest przeciek siłownika. Ale nie robię go ze względu na to, że dzięki temu lance mają centralne smarowanie i z drugiej strony jak będę uszczelniał, to będę musiał smarować, a tak nie muszę smarować. <laughs> Najlepiej do węża hydraulicznego taką końcówkę jak od, jak od tawotnicy albo jak kalamiteczka, taka malutka dziureczka, jedyneczka i wtedy lekko popuścisz i te lance oblejesz <laughs> i nie trzeba smarować. Teraz jakoś tu trzeba to umyć. Ojejka. Ojejka, czemu to tak leci po oczach? To nie da się tego zrobić jakoś. Może trochę popuszczę, żeby troszeczkę oleju poleciało, co? No, tylko w którą? A, bo to pewno nabity olej tam jest, te ciśnienie jest nabite. Zgaszę traktor, ale nie kręci wałek. Zgaszę traktor i może trochę spuszczę. By tam żaden syf nie był, też powinno być czysto. O, bo właśnie to jest ten temat, że to jest rozdzielacz mechaniczny. Elektrozawory chodzą spoko, były w tym roku na początku małe problemy z rozdzielaczami. Ale ogólnie chodzi ok. Działa. Doszedłem w końcu, ale mam inny. W tamtym roku mi się manometr uszkodził. Niby K F M-a kupiłem takiego tam do dziesięciu piętnastu barów, ale no nie zgadzały mi się dawki na początku. Nie wiem, czy przez to, że manometr tak pierniczył tutaj, czy przez to, że Farmtrac dostał na przedni napęd nowe opony i po prostu lepiej ciągnie teraz. A wcześniej na, na tych e, wcześniej na tych oponach starych może po prostu wiesz, trochę umykał. To centralnie na mnie patrzy, więc hmm, ryzyko jest duże. Myślicie, że jest tyle ciśnienia tam? Lekko bym popuścił. By trochę może tego ciśnienia uszło. Dobra. Trochę oleju poszło. Że myślę, że cały najgorszy syf powinien wylecieć. Zaraz to wyczyszczę. O, tu też można trochę wyczyścić. To leżało nie wiadomo ile czasu. Okej. To zaraz wysypię pewno. Pójdę to zaraz umyć. Ale zawsze trochę świeżego dostanie. Niech ma. Będziemy mu żałować. Jeszcze prawie cały sezon przed nami. O, damy tu trochę brudne było, to damy tego brudnego. Hmm.
Dobra, mam kilka razy do góry na dół. I co powiecie? Na tej górnej? Na tym górnym siłowniku go ustawiać, czy na tym dolnym? W zasadzie na tym dolnym to nie ma aż takiego dużego znaczenia, bo tak mi się wydaje, no bo jak na tym dolnym opuszczam, to i tak do samego końca go opuszczam. No i teraz tak, żeby z pięć centymetrów poszedł. Ale... O ja pierdzielę, ale dopakowali tą śrubę. Nie mogę jej odkręcić. Zaraz klucz obrobię. O. No i teraz trzeba tak opuścić, żeby trochę opadły lance. Nic nie opada. O! Gdzie liście cyknęły. I co teraz, starczy? Jeżeli to by było prawidłowo, to ja powinienem teraz ręką podnosić i opuszczać te lance. A to jest wszystko sztywne. A jak wejdę do góry, może to będzie pracować. Nie wiem, ostatnio też był z tym problem. Ciekawe, czy to będzie w polu. Może trzeba to w polu potestować. Ale wieje. Teoretycznie jakby to było prawidłowo, to teraz jak będę skakał po tych lancach, to powinien... No to jest wszystko beton. Wszystko jest beton, czyli jakby nie wiem, już granica tego ciśnienia... A czekaj, bo ja teraz jestem oparty źle. Teraz to nie ma opcji. Nie podnoszę, tylko... Ale no to... Zero ruchu. A nie. Coś się ruszy.
Może za mały ten akumulator jest. Ej, a jakbym łapką jakąś dźwignią tu sobie zrobił? Do góry taką łyżeczką jestem w stanie podnieść. Ale na dół nie wiem za co się zaprzeć tu. Ale do góry łyżką podnoszę. No nie wiem, to taki chyba ten typ tak ma. Muszę paczkę odebrać, bo kurier przyjechał. Jeszcze się pobawię nad tym chwilę. Albo jeszcze trochę opuszczę, jak coś to dobiję. Dobry. A płatność jest czy nie? Dobra, dzięki. Wydaje mi się, że spuściłem już za dużo ciśnienia. Hmm. A zobaczmy, jak się na tym dużym będzie siłowniku zachowywać. No to na tym dużym siłowniku to nic nie amortyzuje. Kompletnie nic. Kompletnie nic nie amortyzuje. Ostatnio był ten sam problem. No dobra, spuśćmy mu jeszcze trochę, jak ktoś to sobie dobije. No i ruszył się ten duży siłownik. Czyli tam na, na pewno już jest bardzo mało e, ciśnienia w akumulatorze. Bo ostatnio było to samo. Te chyba dan, nie Danfoile. Jakie to są takie kurcze z takim też siłownikiem i na dole mają. To mają może za mały. Musiał być. Ciekawe, ile te lance ważą. Co tę łyżkę pognę.
Zobaczę, jak zapalę, jak się będzie teraz zachowywał. O! Ty, pracuje chyba. Jak ja jestem za lekki do tego. Lewarkiem to sprawdzić? No niby pracuje. A jakoś ten się rusza. Ten siłownik, ale nędznie to chodzi. Może po prostu przez to, że ten siłownik jest dwustopniowy. Jakby był może jednostopniowy, było lepiej. Jeszcze zobaczymy, czy będzie na opadanie. Wcześniej pukał. Czyli teoria by mówiła, że jest amortyzacja. Ale praktycznie to wygląda bardzo nędznie. Poszedł. Niby jest ta amortyzacja, nie? Ale... No jest. Bo nie puka. Upuszczam ciśnienie, e, spuszczam olej z, z siłownika. To tak to aż cały się kołysał, nie? Aż tak pukał na zaczepie. No lepiej tu chyba nic nie zrobię. No zobaczę, czy tam przecieków nie ma. Zobaczę, czy przecieków nie ma. Zobaczę, jak dzisiaj przy rzepaku będzie, o ile przestanie wiać. Bo tak na sucho no, trzeba pojeździć. Na rozłożonych lancach się pojeździ. To będzie dopiero wiadomo. Ale wieje.
Patera. Fajne, nie? I to zwykłą tą. I to zwykłą elektrodą różowiutką. To jest E P. No E P normal. Nie wiem, to Spawmet? Czy co to jest?
Robić?
Nie, tylko spójrz, znaczy, żeby pomożesz mi przejechać, bo musiała chyba kulka, jak spawałem tą belkę, bo ona u góry się pospawała, nie? Znaczy popękła i tam spawałem i musiała chyba kulka stali wpaść tak pechowo w tego węża. Bo dwa są pyknięte.
Czekaj, nie rozumiem.
No spawałem te. Spawałem tam u góry belkę, bo wyrwana była cała.
No.
No, no i tam ten wąż był ochroniony i jak spawałem, to musiało chyba wlecieć do środka. I dwa węże są załatwione. Ten górny?
Stopiły się?
No. O. Tu, patrz, dotknęło. Ten? No trzeba je wyjąć, wziąć, zakuć i tyle. I ten. Tu chyba nie ma co, tylko byś mi złożył lance i odjadę tu do tyłu, jutro siódma pojadę to zrobić.
A. Ale sprawdziłeś już, że one lecą? Nie.
No lecą, no to zobacz, jak ten.
No dobra, ale zobaczmy, może tylko jeden leci.
Nie. Patrz, patrz tu, patrz, widzisz? No ja wiem, no ale jak ten drugi też jest trafiony, nie?
No to przyniosę taśmę jakoś do zaznaczenia, tak?
No, albo, no.
A może tylko jeden. Może ten nie leci, tak?
No to dobra, to czekaj.
Przyniosę taśmę. Ten, który...
Jeden jest od składania, no to ja tu góra, dół zrobię i zobacz, czy leci.
No.
No bo to jest ten.
Yy, ten lub... Dobra, różne opcje zrobisz i ja będę patrzeć, tak? I zaznaczę, tam gdzie leci, dobra?
Dobrze.
Idę po taśmę.
Musiało wlecieć stal. Trochę chyba stali i dwa węże mi załatwiłem. Znaczy, no ja załatwiłem te węże. I mamy po pryskaniu płatka. I się opryskiwacz zesikał. Widzisz? Trzeba było nie spawać i jeździć z urwaną tą belką u góry. I cały sezon by był zrobiony. Jak się zachciało spawać, to są takie efekty. I będzie płatek musiał być robiony jutro. A cały dzień czekałem na to. Się nie mogłem doczekać. Chodziłem, nie wiedziałem co, to jedna kawa, to druga, żeby pszczoły poleciały. To se pospawam, mówię, to lampki zmieniłem, żeby lampki były. Oświetlenie z Freestoma założyłem, żeby ładnie się pryskało na płatka. No, trzeba było nie robić. Trzeba było leżeć w domu, nie naprawiać tego opryskiwacza i bym opryskał dzisiaj. Jak się zachciało naprawiać, to się popsuło. No i mamy ciemno, godzina dwudziesta pierwsza. I powiem wam pewną ciekawostkę, że mam węże. Trzy. Jeden jeszcze na zapas. Wszystko naprawione.
Możemy podziękować tutaj firmie Kolos, która nam tu wyświadczyła cudowną usługę zakucia węży, naprawy w godzinach, po godzinach, można powiedzieć. Jeszcze trytytki dali. Niesamowite rzeczy. Dobra, ten wąż to jest pierwszy. Ten jest drugi. Ale gdzie jest szczypce, gdzie są? Także możemy założyć te, włączyć nowe ledy i pół godzinki naprawimy opryskiwacz i jedziemy. A jak? O. Wałek trzeba wyłączyć i zapalić traktora. Okej, wałek jest wyłączony. Nie jedzie. A. O, nie mam ledów tam. No dobra, coś tam chyba będę widział. Tylko muszę zabezpieczyć sobie e, te, albo lampkę na głowę wezmę, bo muszę pod opryskiwacz wejść i przyciągnąć te węże, bo ze względu na to, że ten rozdzielacz jest taki e, jak jest, no to e, bardzo długie te węże są, nie? O, już mam w piachu końcówkę. Ech. Muszę iść to owinąć. Będziemy jechać. Pryskać rzepak na słodyszka i na grzyba. No idzie jakoś powoli, prawie druga w nocy. Ale dziesięć hektarów ostatnie. Ostatnie dziesięć hektarów i będzie zrobione. Z tego oświetlenia w ogóle nie korzystam, bo się wszystko w rzepaku odbija. Z przodu są te F T trzy sześć jeden, te bardzo rozpraszające czerwone. Tylko te ramki zmieniłem i ktoś tam pisał, że bardzo mocno właśnie one rozpraszają i aż kurzawa razi w oczy. No i tak jest, że one, zobaczcie, tak szeroko dają. Bardzo szeroko. Eee... I tak, kurczę, nie wiem, czy tutaj nie zamieniłbym tych z boków. One są bardziej skupione trochę, chyba mi się wydaje, i chyba do jazdy by tutaj lepiej było.
Tak mi się wydaje. Tutaj mam Derricka i Keplera po tej stronie. Tutaj mam Ragnara. Mam jeszcze Arnolda. Adwokata w tym roku nie mam. Mam jeszcze Arnolda i Duke'a. No i fajnie, udało się naprawić maszynę. No, tak jak mówię, dziesięć hektarów zostało. E, Ragnar wydaje mi się no wyższy. Ogólnie hybrydy są wyższe od Derricka, chociaż Kepler też wysoki. Kepler też wysoki. Ale jak na końcówkę kwietnia, bo dwudziesty dziewiąty, to naprawdę i tak wysokie te rzepaki. Eee, najniższy ze wszystkich odmian jest Derrick. No i zobaczymy, co z tym Derrickiem będzie, czy zostanie na następne lata. Chciałbym oddzielnie pobadać. Straszny, pełno much przez te oświetlenie naleciało. Wszystko ten. Latają te kurde muszyńce. Chciałem pobadać oddzielnie olej w tym roku, bo ogólnie w tamtym roku ten olej bardzo fajnie wyszedł, ale praktycznie nie miałem desykowanego rzepaku. Gdzieś tam tylko ramki w koło, żeby chwasty po prostu dobić od granic, żeby potem w bezorce było łatwiej. I ten olej naprawdę fajnie wyszedł. No a wiem jakby wcześniejszymi latami mokrymi, że Derrick słabo mi ten olej trzymał, no i zobaczymy, co w tym roku będzie. No także idzie, no. Oby bezpiecznie tu dokończyć i, i tyle. Więc jest w okolicach zero przecinek osiem propulsa, acetamipryd i jedziemy z tematem. Powoli. Z reguły to litra dawałem, więcej by było wtedy tego. Większe stężenie, ale tutaj i tak jeszcze jakimś tebukonazolem poprawka będzie na pewno, także za tam jakieś pewno dwa trzy tygodnie i tak będzie trzeba na robaka wjechać. To coś się jeszcze na takie już koniec opadania tam, no jak będzie już przekwitał, to jeszcze coś tam wrzucę i zobaczymy. Dobra, lecę dalej, trzymajcie się, hej.